Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam moje takie jakby studio, w którym robię animacje, no i też nagrywam. Już od jakiegoś czasu chciałem zrobić film tego typu, no i w końcu przyszedł ten czas, ale to głównie dlatego, że nie mam żadnego innego pomysłu. W tym miejscu powstają moje animacje. Mam tutaj taki kącik, w którym mogę sobie usiąść. Jestem oddzielony od reszty pokoju i właśnie to jest taka strefa tylko do animacji. Pod tą powierzchnią mam moje szufladki z Lego. Dzięki nim bardzo szybko buduje mi się scenerię do animacji, bo nie muszę grzebać w jakimś wielkim pudle, tylko po prostu jedną szufladkę otwieram i mam elementy, których potrzebuję. To jest aparat, którym animuję. Kupiłem go dosyć niedawno. Jest to Canon PowerShot S X siedemdziesiąt, jak tutaj widzicie. Na razie jeszcze się go trochę uczę, ale już powoli zaczynam go rozumieć. Tutaj mamy aktualną scenerię, czyli scenerię do zwiadowców. Mamy tutaj też trzy lampy, które służą mi jako oświetlenie. Gdybyście się zastanawiali, po co jest na nich ten papier, służy on do tego, żeby cienie nie były bardzo ostre. Nie wiem, czy zrozumiecie, o co mi chodzi, ale bez tych papierów cienie są bardzo wyraźne, ale kiedy te, te kartki są założone, to cienie są takie trochę rozmyte i wygląda to o wiele lepiej. Tutaj mam taki kawałek czegoś na kształt plasteliny i służy mi to do tego, żeby przyklejać płytki do tego podłoża. No i czasem za pomocą tego też utrzymuję ludziki w miejscu, kiedy same z siebie nie chcą stać. Od niedawna mam też w pokoju rolety dzień-noc i dzięki nim mogę animować o każdej porze dnia i nocy. Tutaj leży kupa klocków, których nie chce mi się schować. Mamy tutaj też separator, czasem się przydaje. Mamy też statyw na telefon zbudowany z Lego. On też czasem się przydaje. Mam tutaj też główki do wymiany.
Mam je tak poustawiane w słupkach, nagrałem kiedyś o tym filmik. A kiedy jest mi gorąco, to włączam sobie wiatrak. Wszystko mam tutaj w miarę dobrze zorganizowane, no i wygodnie mi się animuje. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą moją przestrzeń do animacji. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie też kanał, jeśli nie chcecie przegapić innych filmów. Zapraszam Was też na mój serwer na Discordzie. Link będzie w opisie. A ja się już z Wami żegnam. Cześć!